Siema, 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 no widzowie, już chyba się dowiecie, w co gramy. Tak, gramy tego jelenia, co stoi na dwóch nogach, dobrze się domyślacie. No wchodzić, wchodzić, cztery osoby mogą. Dwie. Dawajcie! Cztery. Nie no, z dwoma osobami to ja tutaj nie będę siedział. O, chodźcie! Typy, knepy! Nie no, ja sam to ja nie będę, się zesram. Dobra, ja jestem już! I będziemy sobie tu siedzieć. Czekaj, ja odpaliłem nagrywanie? Dobra, odpaliłem. Sofii ktoś. Trzy, cztery, trzy, dwa, jeden. Chodzimy do naszego jelenia, co stoi na dwóch nogach. Cztery trwa poszukiwanie dzieci pomogą. No wow. No way. Dobra, dołączyliśmy. Tniemy sobie na początek drzewo, to na, u nas klasyczek. Zobaczcie sobie part jeden, part dwa, part trzy, part cztery, jak nie widzieliście. A my sobie stniemy tutaj drzewo, bo będziecie wiedzieli, wiedzieli, o co tutaj chodzi i co jest z tym jeleniem na dwóch nogach. Mam nadzieję, że przeżyjemy tutaj jak najwięcej, bo ja przeżyłem tutaj ostatnie dwadzieścia osiem dni, jak, jak widzieliście sobie nabiliśmy w ostatnich odcinkach. Bierzemy sobie marchewy, weźmiemy to o, tu. Podpalmy. Mapa stała się większa, no way. Jesteśmy z nowymi prosami ogólnie. Chyba to są prosy, chyba że wszystko ja będę musiał robić, bo to są same baby. Więc nie wiem, czy coś się nam uda tutaj dobrego zrobić. Ale ja sprawdzę, czy gdzie jest dziecko Dino. W tamtą stronę trzysta osiemdziesiąt milimetrów, dobra. A, w sumie, bo ja już tam wszedłem, no i... No way, zapomniałem. <laughs> Kurde, mamy za małą mapę, musimy ją zwiększyć do tego dziecka. Muszę uciekać, bo zaraz ten wilk mnie zaatakuje, a my tego nie chcemy. Dobra, rąbnę sobie to drzewo. Już, jak jest okazja. Dobra. Zbieramy. O, jeszcze jedna.
No więcej do tego. Mam nadzieję, że ten jeleń się pokaże. Chyba że nie ma psy. Dobra. Drzewo mi się zawaliło na tych deskach. O. Sadzonka gdzie? Dobra, już. A mamy jeszcze jedno. Dobra. Noc się zbliża, no i co? Ten jeleń tutaj przyjdzie tylko, żeby się pokazać, czy żyje, czy nie. Dobra, ja idę upolować na królik. Oni już polują tu. Chodźcie. Dobra, w dupie biorę tu. Kurde, oni tego nie brali. O, mm. O. O, patrzcie! Jeleń przyszedł tu. <laughs> Strzela! Ja idę tam, gdzie on pobiegł. Y. Dobra, w dupie tam. O, drzewo sobie wezmę. Czy sobie poszukamy skrzynię, żeby może wziąć sobie shotguna. Albo broń palną. Nie wiem, co samo. Typka zła latarkę. Dobra, musimy do domku z drzewem rano pójść, żeby latarkę zdobyć. Dobra. Jedzenie zdobyjcie. Ale nie żryj to od razu. Babo. Wszystko je. Ja idę po latarkę. Ciemno jak w przyda się w nocy. Dobrze. O. Dobra, gdzie to jest? O, tam jest domek nad drzewem. Idziemy. Dzień drugi. No way. Dobra, ja biorę to, bo ta baba wszystko zjadła. Jak widzieliście, o nie, mój królik, wilk, mój królik, mój królik, wilku, mój zły. Handel narkotyków.
Handel przyszedł dzisiaj, musimy zdobyć y, króliczą stopę, żeby sobie wziąć jakąś dobrą siekierę. O. Dobra, bierzemy sobie. Przyda nam się na jelenia, bo jak wiecie, on nie lubi światła, wszech nienawidzi. Więc użyjemy to na niego w nocy, jakby mnie spotkał. Będzie ode mnie uciekał, aż się posra. A... Dobra, idziemy szukać jakiegoś królika. Tutaj ogólnie są poza... A, ja zabiłem. Stek, stek, stek. Dobra, dajcie mi króliczą skórę. Dobra, później uratujemy to dziecko. Może dzisiaj będzie part dziesięć, bo mi się nudzi. I to ja nie mam zrobić. Zjem sobie trochę po... Dajcie mi króliczą stopę. Gdzie jest jakiś królik? O, tam chyba. Ja poluję na króliczą stopę. O, wtedy sobie kupię... O, wtedy sobie kupię siekierę i ich załatwię na jednego kilo. Królicza stopa! Dobra, idę po dobrą siekierę i idę załatwić tych, tych. Idę załatwić, no. Idę odebrać im dziecko. Żeby... Żeby nie przebywało tego złego jelenia. Kurde, zjadłem to gówno i teraz... Dobra, dobra siekiera. Dobra, zjem sobie marchewkę. Jak mi się przewróci H P i później sobie pójdziemy tam i uratujemy tego kida. Noc się zbliża, no way. No i teraz każdy nie będzie żył. Nie, no nie, no. Moja drużyna to ja nie wytrzyma, to są takie nuby. Dobra, noc się zbliża, to może jeszcze zdążę uratować. A i tak mam latarkę na tego jelenia. To co ja mogę się obawiać? Siema, wilku! Siema, siema! Co, zesracie się? Z mojego pobytu? Ach. X D. Dobra, bie...
Więcej was matka nie nasrała? Dobra, mam klucz. Otwieramy i idziemy ratować Kida. No. Nie, no nie wierzę, co ten jeleń z nim robił. Dobra, idziemy z tym Kidem, czekaj. Co to za dźwięki? Dobra, ja sobie wezmę... O, kolejny bandaż przyda mi się. Na uratowanie jakiejś osoby, bo się zesrały. Ja stąd uciekam. Uratowałem Kida, więc będą rosnąć trochę. Dobra, bandaż się nam przyda, to chociaż ożyjemy jakąś osobę. Halo, gdzie jest ten Kid? Gdzie jest Kid? O, siema! No i co zrobiliście z Krakenem? No to idziemy, będziemy musieli go uratować. Dobra, damy. O, skóra wilka! Nie, no nie ma już tego handlarza, kurde, ja bym sobie kupił jeszcze dobrą torbę i by było git. Będę ratować tego kida. Ja, dob ja dobrą siekierą ich opędzę. Dobra, czekajcie, ile trwa odcinek? Dobra, jedenaście minut. To się trochę zagadałem. Chodź tu, wilku! Dobra. Wezmę to dla mojej drużyny. Znaczy jednego, jednej. Już więcej nas nie ma, bo się spierdziały. O. Dobra. Nie ma na razie tego kida, ale weźmiemy za radio. Kurde. Niedługo będzie part sześć. Niedługo kolejne dziecko uratujemy.
Zdobędziemy te cztery, bo... A to sobie w piżamce. Kurde, zapala. No i co niby pomoże to stare radio? Dobra, nie, to jest do dup. No dawaj! A ja mam też. Dobra. Ej, ile trwa odcinek? Dobra, to widzimy się w kolejnym parcie. Będziemy w nocy.